Mikołaj już niebawem. Dzisiaj pokażę Wam fajne pomysły na prezent, jakie udało mi się znaleźć w sklepach VIVO Krosno. Jesteśmy w Smyku, a tutaj pomysłów na prezenty nie brakuje. Sami zobaczcie. Interaktywne zabawki, które możemy głaskać, przytulać, karmić, zabierać do fryzjera, a nawet wyprowadzać na spacer. A w Martesie idealne prezenty na śnieg. Jaki mamy tutaj duży wybór. Są gadżety na imprezy świąteczne. Świąteczne czekolady dla łakomczuchów. Zobaczcie, kreatywny zestaw do robienia swoich zabawek z filcu. Zestaw do malowania ozdób świątecznych lub obrazek do malowania po numerach. Zobaczcie, jaki uroczy kubek na świąteczne kakao. Kolejnym pomysłem na prezent są różnego rodzaju konsole. Ja znalazłam Nintendo Switch i już przepadłam, bo wciągnęła mnie jedna gierka. Sami zobaczcie, jak to wygląda. A jeżeli już jesteśmy przy konsolach, to najnowszym hitem wśród gier jest ta gra, God of War. Dodatkowym plusem jest to, że jest na każdą konsolę.